Nie wiem jak wy, ale ja cały czas mam wrażenie, jakby obecna generacja konsol trwała ze 2, góra 3 lata. Jakbyśmy ciągle byli na etapie.
Spokojnie. Zaraz się rozkręci.
Tymczasem w listopadzie stuknie równe 5 lat, odkąd PlayStation 5 i najnowsze Xboxy zadebiutowały na rynku. A to oznacza, że jesteśmy już zdecydowanie bliżej niż dalej do premiery kolejnej generacji. Dokładnie prawdopodobnie zostały jeszcze 2 lata. W ostatnim materiale zastanawiałem się, jaką drogą może pójść Microsoft. Jeżeli jeszcze nie oglądaliście, to zapraszam. Dzisiaj pogadamy sobie o Sony. Japończycy prawdopodobnie nie zdecydują się na taką rewolucję, o jakiej mówi się w przypadku Xboxa, to znaczy nie skręcą w stronę konsolowo-pecetowej hybrydy, co nie znaczy, że nie będzie ciekawie. A więc, co już wiemy? No tak na pewno to szczerze mówiąc nic. Ale mamy plotki, rzekome przecieki i przede wszystkim domysły, także jest o czym gadać. Nie chciałbym się tu przesadnie skupiać na technikaliach, bo moim zdaniem sucha specyfikacja nie jest zbyt ciekawa, ale też nie wypada jej całkowicie pominąć, więc w dużym skrócie. Sercem PlayStation 6 ma być zupełnie nowy procesor AMD o kodowej nazwie Orion, zbudowany w oparciu o architekturę Zen 6. Do tego układ graficzny RDNA 5 o mocy nawet 40 teraflopsów, również od AMD i 24 lub według innych źródeł 32 GB pamięci RAM w standardzie GDDR7. Mówi się, że PlayStation 6 będzie dwu albo nawet trzykrotnie bardziej wydajne od podstawowej PS5, ale nieco mniej wydajne od nowego Xboxa. Ale tak jak mówiłem, to tylko liczby. Ważne, co konsola będzie oferowała w praktyce. To, czego na pewno powinniśmy się spodziewać, to udoskonalone skalowanie obrazu, bardziej zaawansowany ray tracing oraz 4K i 60 klatek na sekundę jako standard. Krążące po sieci plotki, jakoby PlayStation 6 miało rozpocząć erę 8K i pozwolić na rozgrywkę w nawet 60 klatkach na sekundę, myślę, że możemy włożyć między bajki. Co prawda do premiery zostały jeszcze przynajmniej 2 lata, ale aktualnie nie znam nikogo, dosłownie ani jednej osoby, która posiadałaby taki ekran. A już na pewno nie znam nikogo, kto grałby w tak gigantycznej rozdzielczości, nawet wśród totalnych świrów spod znaku PC Master Race. Pewnie pojawią się tytuły, które taką rozdzielczość obsłużą, pewnie będzie ich więcej niż w przypadku PlayStation 5, ale myślę, że to wciąż będzie co najwyżej ciekawostka i marketingowy bajer, a nie realna funkcjonalność. PS5 Pro też wspiera w niektórych grach 8K, ale czy ktoś z was z tej możliwości korzysta? No i teraz ktoś na bank napisze, że tak, zawsze tak jest. Trzeba pamiętać, że żyjemy w czasach, w których sucha moc obliczeniowa to tylko połowa sukcesu.
Cyberpunk 2077 nigdy nie działałby na Switchu 2 tak dobrze, gdyby nie DLSS od Nvidii. I wydaje się mało prawdopodobne, by w ramach kolejnej generacji Sony nie poszło w tym kierunku o krok dalej. Nowa wersja PSSR jest więcej niż pewna. A bardzo prawdopodobny wydaje się też generator klatek, czyli rzecz do tej pory dostępna wyłącznie na PC-tach. Nie wszystkim się to spodoba, ale tego typu technologie są przyszłością gamingu, przynajmniej tą najbliższą. Co otwarcie potwierdził nawet Mark Cerny, czyli jeden z najważniejszych ludzi zajmujących się rozwojem marki PlayStation. Na oprawę powodującą totalny opad szczęki raczej bym się mimo wszystko nie nastawiał, bo obecnie grafika ewoluuje w sposób bardziej subtelny. Wystarczy spojrzeć na Red Dead Redemption 2 z 2019 roku. Gra zadebiutowała na konsoli wyposażonej w śmieszne 8 GB RAMu i układ graficzny o mocy niespełna 2 teraflopsów, a mimo to wciąż wygląda absolutnie fenomenalnie. I nie odstaje od gier z obecnej generacji. Niewiadomą pozostaje jeszcze obecność napędu Blu-ray, do którego Sony ewidentnie próbuje nas w ostatnich latach zniechęcić. Najpierw pojawiły się dwie wersje PS5 do wyboru, z napędem i bez. A później po premierze Slimki napęd stał się już tylko dodatkowym, opcjonalnym akcesorium. Nawet w przypadku PlayStation 5 Pro, czyli najdroższej, najmocniejszej i teoretycznie najbardziej ekskluzywnej konsoli na rynku. Żeby było zabawniej, Sony próbowało to przedstawić jako zaletę, umieszczając na pudełku napis Disc Free Console, czyli konsola wolna od płyt. Moim zdaniem Sony już z tej drogi nie zawróci i myślę, że o napędzie w standardzie możemy zapomnieć. Te czasy
Thanks.
już minęły. Raczej trzeba trzymać kciuki, żeby Japończycy nie posunęli się dalej i nie zrezygnowali z napędu całkowicie. Przecieki sugerują, że w następnej generacji jeszcze się na to nie odważą, chociaż w obliczu coraz bardziej prawdopodobnej kapitulacji Xboxa, kto wie. Ostatnie lata pokazują, że brak silnej konkurencji ze strony Microsoftu niestety nie działa na Sony najlepiej. Inna sprawa, czy na płytach faktycznie będą jeszcze gry, bo branża niestety zmierza w stronę Game Key Cardów ze Switcha 2, czyli nośników, na których są tylko jakieś absolutnie podstawowe pliki, a resztę i tak trzeba pobrać z sieci. Generalnie w temacie PlayStation 6 raczej nie ma się co spodziewać rewolucji. Ot po prostu więcej tego samego. Jeśli chodzi o cenę, to póki co najczęściej pada kwota $600, czyli u nas prawdopodobnie w okolicach 2,5 tysiąca złotych. Prawdopodobnie będzie to sporo mniej niż nowy hybrydowy Xbox, a historia pokazuje, że tańsze konsole z reguły wygrywają. Dużo ciekawiej zapowiada się druga konsola Sony, która ma być powrotem firmy na rynek handheldów. I tak, wiem, że w 2023 roku pojawił się Portal, ale teraz mówimy o prawdziwej konsoli uruchamiającej gry natywnie. Chodzi o urządzenie o kryptonimie Canis, które w mediach często jest nazywane mobilnym PlayStation 6, a to trochę wprowadza w błąd. Prawdopodobnie będzie to handheld obsługujący gry z PS5, PS4 i być może niektóre z PS6, a więc mówimy bardziej o przenośnym PlayStation 5. Podkreślam prawdopodobnie, bo być może Sony rozwali system i zaoferuje handhelda w pełni kompatybilnego z PS6, Ale myślę, że jednak nie. Swoją drogą szkoda, że w kontekście wstecznej kompatybilności wciąż całkowicie pomija się PS3, na której utknęło kilka naprawdę świetnych tytułów. Dla mnie to by była super opcja na powrót do takich klasyków jak Killzone 2 i 3, Resistance, Infamous czy GTA 4. Jasne, ma być remaster, mówi się o tym od dawna, ale póki co jeszcze nic konkretnego się nie wydarzyło, a ja nieprzerwanie tęsknię za Liberty City. Moc nowego handhelda miałaby stanowić mniej więcej połowę tego, co oferuje PS5, co na zdecydowanie mniejszym ekranie i ze wsparciem zaawansowanego upscalingu jak najbardziej może się udać. Poszlaką, która sugeruje, że coś faktycznie może być na rzeczy, jest tryb oszczędzania energii, który pojawił się niedawno na PlayStation 5. Oficjalnie Sony tłumaczy, że chodzi o ekologię. Ja wiedziałem, że tak będzie. Najpierw nakrętki przyczepione do butelek, a teraz już się biorą za konsolę. Sporo osób podejrzewa, że tak naprawdę trwają jednak przygotowania do premiery handhelda. Bo serio, kto zdecyduje się na słabszą grafikę i płynność tylko po to, żeby zużyć trochę mniej prądu na konsoli stacjonarnej? Obecnie deweloperzy mogą sobie potestować, w jaki sposób zmusić gry do działania na sprzęcie o znacznie mniejszym poborze mocy. Nowy tryb został już zaimplementowany chociażby w remake'u Demon's Souls i remasterze Days Gone i faktycznie działa. Nie chcę tu wchodzić w techniczne detale, odsyłam do materiału ekipy Digital Foundry, która rozebrała nowy tryb zasilania na czynniki pierwsze. Mnie bardziej ciekawi, w jaki sposób Sony skłoni wszystkich deweloperów do optymalizacji swoich gier pod nowy, mniej wydajny sprzęt. Bo żeby cała ta operacja miała jakikolwiek sens, na mobilnym PlayStation musi działać wszystko, albo w najgorszym przypadku prawie wszystko. Pytanie, czy Sony będzie w stanie wymusić na tak wielu ekipach deweloperskich dodatkową, wcale niełatwą pracę. Sytuacja, w której nie wszystkie gry z PS5 będą na Canisie działały, skaże ten sprzęt na porażkę i już na starcie, bo konsole muszą być proste i czytelne. A ja od razu mam przed oczami gigantyczny bałagan, jaki Sony zafundowało nam przy okazji premiery PlayStation TV, czyli stacjonarnej wersji Vity. Oczywiście to zupełnie inny sprzęt, inne oczekiwania, ale wtedy wiele absolutnie kluczowych tytułów, takich jak chociażby Uncharted Złota Otchłań, nie działało. Nie dlatego, że nie mogło, tylko po prostu nikomu nie chciało się o to zadbać i zmodyfikować sterowania. Kluczowe znaczenie w kontekście ewentualnego sukcesu takiej konsoli będzie też miała cena. Bo wiecie, na razie widzę, że gracze generalnie są na tak. Ale kiedy okaże się, że Canis będzie kosztował, dajmy na to 3 albo 3,5 tysiąca złotych, co myślę jest jak najbardziej możliwe, to pojawi się pytanie, czy aby na pewno warto. Od premiery Steam Decka sama możliwość ogrywania nowych gier w formie przenośnej na nikim nie robi już specjalnego wrażenia. Jest sporo alternatyw, a z czasem na bank pojawią się kolejne. Biblioteka gier też raczej nikogo nie przekona, bo Sony w zasadzie nie ma już eksów. Tak, Astrobocie, widzę cię, ale niestety jesteś trochę wyjątkiem potwierdzającym regułę. Większość to tylko czasowe eksy, które bez problemu można ograć na PC-tach, a co za tym idzie na handheldach z Windowsem i SteamOS. Oczywiście dla wieloletnich użytkowników PlayStation Przenośna konsola od Sony będzie świetną opcją, bo pozwoli skorzystać z posiadanej już biblioteki. O ile jest to biblioteka cyfrowa, bo wydaje mi się, że Canis raczej nie będzie miał czytnika płyt. Akurat ja na konsolach w większości kupuję wersje pudełkowe, więc na handheldzie bibliotekę musiałbym budować od nowa. Średni układ. Problemem może być też fakt, że mówimy o konsoli tak naprawdę spóźnionej o jedną generację. Z drugiej strony obecnie przejścia między generacjami są zdecydowanie bardziej płynne niż dawniej. Po premierze PlayStation 5 PS4 jeszcze bardzo długo otrzymywała dokładnie te same gry i myślę, że w przypadku kolejnej generacji nie będzie inaczej. PlayStation 5 już teraz sprzedało się w liczbie ponad 80 milionów egzemplarzy, więc wydawcy na bank nie zrezygnują z tak dużej grupy potencjalnych klientów z dnia na dzień. I to jest bardzo dobra sytuacja dla Canisa. Grunt, żeby Sony poradziło sobie z kampanią informacyjną, bo jeżeli konsola trafi na rynek w tym samym czasie co stacjonarne PS6, to ludzie mogą pomyśleć, że to przenośne PS6. Mogą być później rozczarowania. Powiem wam szczerze, że zupełnie nie wiem, co o tym sądzić. Z jednej strony sam pomysł mi się podoba i cieszę się, że Sony wraca na rynek konsol przenośnych. Z drugiej nie jestem przekonany, czy taki sprzęt jest w ogóle potrzebny. Mamy wspomniane już mobilne pecety, a na pewno pojawią się nowe, lepsze i bardziej dopracowane. Mamy Switcha 2, mamy zdecydowanie tańszego portala, który dla osób grających w domu będzie wystarczający. Ja za 2 lata, mając do wyboru stacjonarne PlayStation 6 za, nie wiem, 2,5 tysiąca złotych albo przenośne PlayStation 5 za co najmniej tyle samo, no jednak wybiorę to pierwsze. Bo PS5 już mam, trochę szkoda mi kasy na drugie, tylko po to, żeby pograć w łóżku. Myślę, że jeżeli Sony przesadzi z ceną, sprawi, że wielu potencjalnych nabywców ostatecznie wybierze Switcha 2. Sprzęt tańszy, a do tego w 100% hybrydowy, pozwalający na grę zarówno stacjonarnie, jak i przenośnie. Być może biblioteka poważnych gier na Switchu nie jest aż tak duża jak na PlayStation, ale to się z czasem trochę wyrówna. Switch 2 jest zbyt popularny, by wydawcy go ignorowali. Prawdopodobnie porty na Switcha będą wyglądały i działały trochę gorzej niż na PlayStation, ale historia pokazuje, że to nie jest najważniejsze. Nintendo DS wygrał z PSP, mimo że był słabszy, a Vita nie poradziła sobie nawet ze smartfonami, mimo naprawdę imponujących jak na tamte czasy możliwości. Odważyłbym się zaryzykować tezę, że nowe przenośne PlayStation też nie wygra ze Switchem samą grafiką. Znajdzie swoją grupę docelową, ale pytanie jak liczną. A do tego Switch w przeciwieństwie do konsoli Sony na 100% będzie miał wyjątkowe, niedostępne nigdzie indziej gry na wyłączność. Nintendo konsekwentnie ignoruje teorię, zgodnie z którą czas eksów definitywnie minął i chyba dobrze na tym wychodzi. Jestem bardzo ciekawy waszego spojrzenia na tę sytuację. Moim zdaniem PlayStation 6 ma ogromną szansę zdominować rynek konsol stacjonarnych, bo Prawdopodobnie nie będzie miało żadnej bezpośredniej konkurencji. Jednak rynek konsol przenośnych to zupełnie co innego. Tutaj konkurencja jest i to naprawdę mocna oraz różnorodna. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie. Przypominam też, że partnerem kanału jest Komputronik, więc jeżeli planujecie jakieś zakupy, to zachęcam do skorzystania z linków w opisie. Dzięki, trzymajcie się i do zobaczenia. Pewnie już w jakimś materiale niezwiązanym z konsolami. Na razie chyba wystarczy.